W Szczakowej w niedzielę przed południem uczczono pamięć kolejarzy zamordowanych przez gestapo w styczniu 1942 roku. Kolejarze zostali powieszeni w ramach akcji odwetowej za działalność sabotażową przeciwko niemieckim transportom wojskowym przejeżdżającym przez stację w Szczakowej. Wyrok został wydany przez sąd policyjny.
Dywersja i sabotaż w czasie II wojny światowej były główną formą walki z okupantem w Szczakowej i całym obwodzie chrzanowskim Armii Krajowej.
Skazańców przewieziono z więzienia w Mysłowicach z rękami skrępowanymi drutem kolczastym. Niektórzy mieli zagipsowane usta. Egzekucję przeprowadzoną przez 83. Batalion Policyjny i oddziały SS pod nadzorem Gestapo musieli oglądać mieszkańcy Szczakowej, spędzeni pod przymusem przez policję.
Powieszonych pozostawiono na kilka godzin na widok publiczny, po czym ciała ofiar zostały zdjęte, załadowane na samochody i wywiezione do Oświęcimia.
W kwietniu 1944 roku Niemcy dokonali ponownej egzekucji w tym samym miejscu. Tym razem zamordowano kolejnych 6 kolejarzy. Pomnik dla upamiętnienia pomordowanych postawiono w miejscu egzekucji w 1979 roku. Jest to jeden z obiektów uznanych za miejsce pamięci narodowej. Pod pomnikiem w niedzielę 24 kwietnia złożono kwiaty i odśpiewano hymn narodowy. Następnie przedstawiciele władz miasta, przedstawiciele stowarzyszeń, szkół, harcerze oraz mieszkańcy przeszli do kościoła pod wezwaniem świętej Elżbiety Węgierskiej, gdzie odbyła się msza święta w intencji pomordowanych kolejarzy.